Można otworzyć ją i spróbować sobie. Jakieś sztućce by się gospodarko przydały, żeby to można było spróbować.
Co to jest?
A co to jest?
To jest jeszcze pensylwański. To też coś zdejmę.
Co robicie?
To coś, tak? Ten ogonek, który jest trujący.
Co robicie?
Ściemniamy. To jest ten ogonek trujący?
Jest szypułka. Wiesz co, my ten, sumaka tutaj obrabiamy. Preparujemy.
Jagódki do garka. Łodyżki dla Jacka. Tak?
<laughs>
Mięso dla cierpliwych. O tak. Nie? Jak taki kopciuszek, nie?
Tak, tak.
Już dzisiaj z tym czosnkiem, jak walczyłam, tak taki kopciuszek.
Kto się zajmuje ogniem, pilnowaniem?
Hubert?
Nie, nie.
Nie, Marek, dobrze.
Marek, to też Wyparowała, wiesz, jak trzeba podlewać.
Hubert, czym się zajmujesz?
Tu w tym, czy...
No w tych garach, nie? Bo tam się gotują się pewne rzeczy.
Na razie to się jeszcze
Wojtku, co robisz?
Prażę mannę.
Mannę, tak?
Tak.
Co tam jeszcze się gotuje? Powiedz.
Gotuje się sporek polny i babka większa.
Mhm. Tam jest groszek bulwiasty?
Groszek bulwiasty, tak.
A w tamtej, podłużnej nerce?
Babka większa.
A w tym malutkim?
Sporek polny.
A tu?
Wiesiołek.
Mhm, dzięki.
A tu jajka.
A tu jajka.
Odrębna dziedzina będzie. Czekaj już co?
Ale to nie była używana rura odpływowa?
Nie.
Nie smakowałoby to tak samo.
Tak. Nie kanał no, na takim spożywczym.
A co mucicie?
Mannę.
Złamane?
To jest ta manna?
Manna fałdowana.
Co, złamało się?
Ale ładnie pachnie.
Prażona, nie?
No.
Prażona to jest.
Tak.
Ja chcę, żeby się to troszkę przypaliło, bo chcemy to ma taki
Smak, jak to mówił mój kolega pije bimber i mówi tak, 6 kolorów, 7 smaków, 8 zapachów. Nie?
Musi to lekko się przysmażyć, bo to wtedy ma taki aromat ogniskowy, nie?
Czy wstawić, czy to podłożyć?
Żebyś ten nie stopił jeszcze.
Nie, to zostaw te. Może wiesz co, rzucimy tam gałązkę.
Dobra.
No nie wiem, co to nagrywać. Ja myślę, że tylko właśnie odpowiedni balans między tą długością. Musisz pokombinować z kilkoma długościami. Ale mówię, raz, że jest szybsza, a dwa, że dużo łatwiej ją kontrolować. O, widzisz? Przynajmniej w rejony tego można.
Dobrze ci idzie, jakbyś to robił, wiesz, dłuższy czas.
Tak, to tak manualnie w miarę szybko ogarnę.
Groszek, no, on jest pokrewniony nie z tym, nie z grochem, tylko z groszkiem pachnącym, także Latyrus, nie?
Mhm. On jest ugotowany, tak?
Tak, ugotowany.
Jeszcze raz dla mnie.
Najlepiej gotować go 3 godziny, nie? Ale tu jest gotowany może 1,5-2 godziny.
Ale co? Ale co, Wojtku?
Groszek bulwiasty, spróbujcie sobie, to jest najlepsze, jeden z najlepszych dzikich korzeni w ogóle, jakie istnieją na świecie w ogóle, no.
Aha, ten... No słuchajcie, próbujcie, no. Myśmy próbowali, to naprawdę są rewelacyjne te. A tym bardziej, że teraz Wojtek ci się
Stoi też na równi z sosną zbierany przez tak samo. I ten gatunek, nie, bo to jest gatunek prawdopodobnie, nie, może chyba to jest egzotyczny gatunek, bo to nie wygląda na ten nasz, na ten europejski. Ale generalnie tam oni mają swoje gatunki, swój gatunek jakiś tam chyba syberyjski, dachurski, może coś takiego. I oni tam sobie też zbierali korzeń z tego. Także jadalne są też nasiona.
Jak się zbiera pod korę?
A to
Metoda praktyczna.
na wiosnę się zbiera.
Mhm.
Najlepiej zbierać jak pyli sosna wtedy. Już trochę wcześniej, trochę później, mniej więcej może 3 tygodnie, może 4 tygodnie. I trwa sezon.
Mhm.
Wtedy się odcina po prostu, no ścina się nożem. Korę po prostu ścina się. Odchodzi pięknie od drewna to.
Tak.
Potem się odrywa korę. No i później się albo i kroi, prawda? Kroi w plasterki.
Ale drapie się z kory, tak?
Tak, tak, łatwo się łatwo.
Że ściągniesz korę, to pod korze schodzi z korą.
Potem, nie, najpierw tak, z korą, a potem oddzielasz od kory.
Z korą. Od kory.
Później kroi się to w poprzek włókien na taki makaron. Indianie to, nie wiem, czy one tam rosną, ale coś się obiło uszy, że oni też to robili, wykorzystywali też. Ale generalnie na przykład jesionolistny szczególnie wykorzystywali, to jest rośnie u nas, bo jest wydziczał i ten, i cukrowy, nie?
Mhm.
A ten to jest nasz.
Tak jest. Jest dokumentacja.
Dobra, teraz pałka, tak? W teleku.
Pałka i te warzywa.
Pałka za pałka, tak.
<laughs> Kto się nie schowa, ten kryje.
Uważaj, bo się przypalisz.
Uważaj włosy.
Co tam?